Dzisiaj nic nie mamy, nic nowego, widzowie. Co to jest? Czekaj. Co to jest?
To siódma seria.
Super Thingsy? Przecież to już nie, przecież już nikt nic nie produkują, to już koniec.
No to siódma seria.
Jak siódma seria? Co?
Siódma.
No okej, więc breaking news, nowe Super Thingsy, Power Machines, Super, dokładnie Super Things, nie wiem, czy zmienili nazwę, mogę pokazać, tak? I dzisiaj będzie tak, 10-opak z jednym tajemniczym złotym i w dodatku dwie.
Oczywiście my wiemy.
Nie, właśnie, żeby nie wiemy, o co chodzi, panie Czaszko. Proszę mi tam tu nie wmawiać jakichś tutaj fake newsów. Już powtórzyłem to słowo, ale mnie to nie obchodzi. Jeszcze mam dwie saszetki Super Things, boy.
Czekajcie, zasłonimy was o teraz.
Dobra, to najpierw otwieramy tą saszetkę.
Ale czekaj, trzeba pokazać. O, tak, no i tak wygląda.
Tu nie za blisko, bo nic nie widać, czekaj, nie tak szybko. Tak wygląda ta saszetka. Można ją obejrzeć ze wszystkich stron, ale nie będę, bo to będzie trochę nudno. I kto otwiera pierwszą?
Tak.
Dobra, niech będzie 3, 4.
Tak.
A i czekajcie! Pokażemy wam, zanim pokażemy wam Super Thingsa, przerwa na reklamę. Oto to wszystkie Super Thingsy, jak widzicie. Mamy dwóch złotych. Jeden z nich to jest jakby dron czy coś, a drugi to jest, nie wiem, jakaś maszyna kopara czy coś itp.
Jak to kopać? Zasłoniłeś teraz mnie. Witajcie, widzowie.
A tu jest ultra rzadki, Dr. Volt. I on podobno świeci w ciemności, więc fajnie będzie go zdobyć. Znaczy nie zdobędziemy, bo mamy szczęście, jak wiecie co. To jest on, tu są ci dwaj złoci, tu są srebrni, co są bardzo cyberpunkowi, bo wyglądają z przyszłości takie cyborgi czy coś, nie wiem, nie widziałem, a to są pozostałe.
Ja cię
I oni podobno, słyszałem, mają jakieś super... Pomiń tą reklamę! Pomiń tą reklamę!
pomijam.
Reklama pominięta, wracamy do serialu.
I broku.
Cześć. Co to jest?
Broku.
<laughs> Różowy brokuł nam się trafił, możecie...
Jaki różowy?
No różowy jest, a co widzisz?
A, no.
Daltonistą?
Ty daj to nisko.
Daltonistą nie wiem, kto to jest większy, <laughs> jak nie rozpoznał różowego.
Nawet nie, nawet...
Dobra, cicho bądź, bo zrobimy kolejną reklamę.
Ja nawet nie wiem, co to znaczy, więc ja teraz tak powiedziałem.
To jest brokuł różowy, tak wygląda fajnie. Możemy go postawić tutaj. No i otwierasz drugą, bo zaraz zaczynamy znowu reklamę.
Coś zielonego, coś zielonego. Co to? Myślałem, że się urwało coś.
Co to jest? To jest teleskop, mi się wydaje, co nie? Możecie potwierdzić, to jest chyba teleskop. Taki zielony.
O, w ogóle...
Fuck me!
Trudno.
Ale fajna jasno-niebieska ulotka, zobaczcie.
I dzisiaj znów przerwa na reklamę.
Fajno, jasno.
Pokażemy wam wszystkie pojazdy, jakie są dostępne. O, kamerzysta nam podał. To wszystkie pojazdy, jakie są dostępne w całej serii. Tak wyglądają.
Najlepsza postać to jest Sól.
Nie, sól to ty lubisz sól.
Nie, to ty lubisz.
Są jakieś roboty i jakieś latające lub jeżdżące, nie wiem, nie widziałem. Więc przygotowanie do naszego odcinka jest świetne.
Pomijam reklamę.
A to są rywale. No okej, pomijam tą reklamę, bo zaczyna się robić nudno.
No dobra, pomijam.
Koniec reklamy, lecimy dalej.
Ja go tak wyciągnąłem, myślałem, że to się złamało.
Dobra, no stawiaj. Teraz dajemy 10 opak.
Dobra.
Teraz krótki program, tylko nie rozwal tego za dużo, żeśmy mieli listę, co nie? Tylko nie rozwal tego tak jakby...
Lista!
No i rozwaliłem, no i kurde, jak ty to otworzyłeś?
Lista!
Nie umiemy robić cięć, więc trudno, będziecie musieli to oglądać. Albo zrobimy w montażu. A weź siadaj, co ty taki wysoki jak koszykarz nagle zrobiłeś, co?
Jaki koszykarz? Ty jesteś koszykarz.
Załączy się... Wiedzieliście, że pan Czaszka jest koszykarzem, bo taki wysoki, że nawet poza kadry pewnie wyszedł.
Nie, ja stałem tylko, bo lubię stać.
Ale możecie powiedzieć, czy wyszedł poza kadry, czy nie. Nawet jak nie wyszedł, to możecie powiedzieć, że wyszedł, hehe.
Ja w ogóle nic nie nagrywałem na YouTube'a już.
Tak.
Ale to...
Tak, ja też nie nagrywałem, przepraszam bardzo, ale ja planuję powrót. I ten długa, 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 bo mieliśmy ważne sprawy do roboty.
Długa przerwa była też. Ale to jest w ogóle...
Tymczasem ważne sprawy. No nie wiem, co dzisiaj robić. No pójdźmy sobie, nie wiem, pograjmy sobie coś. Tak, nasze ważne sprawy to było nic. Przyznajemy się, nie chciało nam się. Ale teraz wracamy na YouTube'a.
Nie, bo nic nie mieliśmy do nagrywek.
Tak, no.
A ja to wypatrzyłem w sklepie.
Zresztą możecie mi podpisać jakieś pomysły do filmu, to ściągnę od innych youtuberów. Czekaj, co? Dobra, trochę zdemolowaliśmy. I jaki złoty? Nie patrzymy, jaki złoty.
Nie można.
I nie można, nie wolno, ten kto tak zrobi, to zyskuje 25 lat pozbawienia. Czekaj, co? Dobra, to nie ściągamy tego, tam jest ten złoty. Okej, numer 1, po prostu strzeliśmy to.
Grzybek.
Grzybek, możemy później przeczytać, jak mają te nazwy. Ale czekaj, daj mi tą saszetkę, daj mi tą saszetkę, nie chcemy robić przerwy na reklamę, co nie? On się...
No nie chcemy.
Tox Fung on się nazywa. Fungi to są grzyby, jak coś, więc...
Naprawdę fajnie.
Taki mały biotip.
A w ogóle tego nie pokazywałem. Zobaczcie. Taki fajny.
Pokazywaliśmy! To jest taki mały biotip.
A, dobra. Ty biopipie.
Jaki?
Skrzynia skarbów.
Skrzynia skarbów. Patrzcie! Można to otworzyć.
To są nasze skarby.
Tak, to jest nasz cały budżet na kanał, tak jest, tak krążą legendy, na dwa kanały. No nie jest zbyt duży, <laughs> bo mamy tylko 2 grosze, <laughs> przyznaję się. Tylko że po prostu rozbiliśmy te 2 grosze na pierwiastki, to wcale nie tak dużo.
O.
Nie widziałeś tego? Oj, przyznaj się.
Nie, ja nie widziałem.
Tu mamy puzzle.
Nie, ja widziałem. A tutaj mamy miotłę.
Dobra, najpierw ten. Daj, ja to lepiej pokazuję, bo ty tu 2 sekundy go pokazuję. To tak fajnie wygląda, że nie wiem, co za Super Things dokładnie. Nie wiem, co to dokładnie jest. Wydaje mi się... Nie wiem, co to jest. To nie może być my.
Tutaj puzzle i możemy go połączyć z tym puzzlem, jak będziemy mieli, ale na razie go nie mamy.
No to pokazuj.
Patrz! Kamerzysta nawet!
Znowu sam wypadł ten puzzle. No Jezu, czy wszyscy nam uciekają z odcinka. Czy serio tak źle jest u nas występować?
Czekaj,
Odpowiedź tak.
no, pokazuję.
Pytanie, co robią tak na takiej... Pewnie się dziwicie, co ja robię na takim kanale, takim, z takim malutkim czymś.
Co?
To odpowiedź jest taka, że zmuszałem do nagrywania filmów.
Nie wiem. Nie, nie. To chyba odcinek. O, puzzle wyskoczył jak nie wiem co.
Dobra, pokaż tego puzzla jeszcze, bo...
Jak puzzle z koloru.
O, tak wygląda puzzle i on się nazywa right puzzle, czyli...
Czyli pasuj. <laughs>
Nie. Prawy puzzle i jego wróg to jest left puzzle, czyli lewy puzzle. Można to połączyć chyba, co mi się wydaje.
Tu jest o.
Co to jest chyba... Co to jest? Sprawdźmy go na imię. Możesz odsunąć się, bo ty zajmujesz wszystko tutaj, co jest.
Ej.
On się nazywa, czekaj, tylko znajdę. A teraz przerwa na reklamę, nie!
Nie! Skasujemy, czekajcie, wyłączę.
No, nie znalazłem go, ten jakiś super ultra rzadki, ważniejszy niż wszyscy inni w całej historii ludzkości, Super Thingsów.
W całym Kaboom City.
Tak wygląda. Teraz następny.
Nie, nie ma tak.
Dobra, cicho bądź. Przewidziałem wszystkie twoje ruchy.
Co?
To jest, nie wiem, co to jest dokładnie.
Piła, piła.
Piła albo coś innego, coś, że nie, tak nie wygląda.
Piła maszynowa.
Nie wiem, ty się na nic niczym nie znasz. Tak wygląda, powracamy do tego. Możesz napisać, na co wam to Przestaniesz tak robić? To jest denerwujące.
Nie, nie, może przestaniesz tak robić.
Słodki.
Ha!
Na końcu dajemy złotego, czyli jeszcze go tutaj wiecie.
Prawie odkryłem.
Tego się nie da wyjąć.
Nie.
Trudno, więc koniec, czekaj, co? Jak to wyjąć?
Tak trzeba.
Chodźcie, bo pozbawienie wolności na 20 lat.
O!
Dobra, zmusiliśmy ich, nie pytajcie się jak. To jest koszul. To jest chyba... Co to jest?
10, numer 10, to jest gościu. Daj mi chwilkę.
Nie wiem, co to jest. Zostawisz mnie?
Zobaczcie, nowy, który.
<laughs> To się nazywa Team Shirt, czyli to jest pewnie jakieś, nie wiem, sportowe, bo to przestaniesz to pokazywać? <laughs> No to ma numer 10 z tyłu. To jest takie sportowe.
<laughs> Ja się śmieję, co się dzieje.
To rower, jakby nie, to ten rower wasz przejedzie, jak nie zostawicie łapki w górę.
To czekajcie. Tak, to jest bardzo zły rower. To jest świetnie zły rower. Nie wiem, czy to słowo istnieje. Podpowiedź nie. Ja mam ten rower ze wszystkich stron. Budżum. I teraz, a nie, teraz piniata. Piniata, lama pewnie, nie wiem co tu jest.
Lamopniata
Lama piniata, banana, na, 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 banana, banana.
banda bananowców to jest.
Cicho bądź. Nie reklamujemy innych kanałów, bo ciebie jeszcze zbanują!
A może ciebie? <laughs>
A ty to powiedziałeś i zbanuję ten kanał, bo ten film jest na twoim kanale w końcu. I teraz uwaga! Kuść programu, a złotym okazuje się zły. Otóż to jest ta koparo coś tam, nie wiem co. Kurde, jest nawet, ej, ładnie jest wykonany ty.
Ja wiedziałem, że to będzie on.
Tak wygląda, ma zielone gąsienice, złoty jest praktycznie cały, tylko ten jakby chwytak jest jakby srebrny. Bardzo fajnie wygląda, pelerynkę ma taką. No.
Ja wiedziałem, kto będzie po sposób Adasia.
Ustawiaj ich, bo...
Po sposób Adasia TV jest świetny po prostu.
Tak, przewidzieliśmy to, ponieważ pamiętajcie, jeśli jest więcej złoczyńców... Ile ich jest złoczyńców? To jest bohaterów, to jest tak? Raz, dwa, trzy, kto jeszcze? Kto jeszcze? Cztery, a pięć, raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, to jest 4. I to jest... Nie, tych nie mieliśmy 10 paków.
Czekaj, co? Aha, czyli jak jest mniej złoczyńców, to znaczy, że jest zły. Jak jest mniej bohaterów, to znaczy, że jest dobry, tak?
No tak.
Aha, pomyliło mi się, bardzo przepraszam. Jak mniej więcej zwiększyć sobie szansę na zdobycie złotego, to jest, jeśli jest mniej złoczyńców, znaczy, że jest zły.
Daj mi go obejrzeć. Ty.
Mniej złoczyńców to znaczy, że jest zły, a jeśli jest mniej dobroczyńców, bohaterów, to znaczy, że będzie dobry. Nie wiem, czy to się sprawdza, ale wiesz, u nas się sprawdziło, mamy złego. Co, następnym razem kupię? Następnym razem jak kupuję 10-opak, to będzie dobry.
No tak.
To cała nasza dzisiejsza armia. Kamerzysta, możesz tą kamerą trochę manipulować, żeby tutaj połowy wszystko widać. Tak wygląda dzisiaj cała nasza armia, a najrzadszym Super Thingsem jest ten, ponieważ nie widzieliśmy go na saszetce, więc to jest najważniejszy gość tego programu.
Co? Co? Nie, to jest lepsze.
O nie, umówmy się, że to jest ultra super rzadki, super duper rzadki, że to on jest najlepszy. Dobra, nie kłóćmy się, zostawcie łapkę w górę, zasubujcie mój kanał, proszę, ponieważ...
W ogóle wbijajcie na jego kanał.
Tak, wbijajcie na mój kanał. Coś z subskrypcjami mam nie tak. Spokojnie filmy będą się pojawiały, nawet live'y chcę nagrywać z różnych gierek i różnych gierek.
W ogóle Minecraft też umie.
Cicho bądź! Więc dzisiaj, więc plan jest taki, że W tym lub może przyszłym tygodniu pojawią się odcinki, nie wiem jeszcze z czego, a planuję na chyba przyszły weekend bym dał, bo w tym weekendzie niestety mnie nie stać, nie stać i <laughs> finansowo, i czasowo na live'a. Możecie
To w ogóle nie jest sensowe, zobaczcie te
na moim najnowszym odcinku możecie pisać, czego jest live i no i jeszcze mam taki system wam dam, że tak długo, długo się rozgadałem, ale to chyba jest moja jedyna sytuacja, w której mogę się rozgadać na innym kanale. Możecie je pominąć, jeśli nie chcecie tego słuchać, ale jeśli chcecie, to zapraszam.
Skywarsy powracają na mój kanał.
Tak, na jego kanał postawiam Skywarsy. On ma taki system taki jak u Brota i chyba tam więcej youtuberów. Czyli jak postawicie komentarz, to jest szansa, że go odczytam w przyszłym odcinku. I na telefonie będę miał, na tablecie będę miał te komentarze, bo ja mam tablet do komentarzy na YouTubie.
W ogóle piszcie mi więcej komentarzów.
Planuję nagrać jakieś, wiecie, kultowe gierki, jakieś tam Angry Birds próbuję wstawić, jakieś Plants vs Zombies. Więc będzie się działo, Miekogama. Postawię stawić jakieś takie, wiecie, gierki takie, jak mówiłem wcześniej, kultowe. Za powtórzenie, no to i to byłoby na tyle.
Chcecie?
Przepraszam za przedłużenie, niech pan Czaszka nie przerywa, bo go zaraz tutaj wyrzucę z programu. Przestań to, bo to denerwuje innych.
Ja mogę wam coś powiedzieć, że
I nie, tak, teraz pan Czaszka mówi.
zombie kontra rośliny, Garden War, nie Garden Warfare, tylko ten Bitwa o Neighborville może pojawić się na moim kanale.
Znów zmieniłeś w koszykarza, wiesz, i co tu siedzisz w ogóle?
Nie, no ja siedzę. A co?
No, pojawi się na jego kanale Plants vs Zombies, Bitwa o Neighborville. Nie od początku, bo już tam dużo rzeczy mamy, na którym będziesz grał koncie. No i bo wiadomo, będzie bogatszy.
No tak.
A my chcieliśmy wam się podzielić tym oto zasobami, co mamy w tej skrzynce. Jeden like pod tym filmem to jest jeden złotówka dla każdego. <laughs> Oczywiście jedna brązowa moneta i ja jeden diamencik.
Jeden like to jest jedna łapka w górę. Subskrypcję zostawiajcie.
No, więc takie było nasze przemówienie, głównie moje tu jest najdłuższe i najnudniejsze na pewnie, ale możecie zostawić wszystko, co oczywiście możliwe.
Oczy mnie bolą od...
Zachęcamy do odwiedzenia mojego kanału, no i generalnie cześć i na razie.
Na razie!
Bye bye!
Ajojajo!